Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Już jesteśmy na żywo, także, także działa i gra. Mam nadzieję, że u Was też. Instagram jest, Facebook jest. Dzień dobry we wtorek. Kolejne zapraszam na słówko. Dam Wam chwilkę, żebyście się zebrali. Jak będzie pierwsza osoba, niechżeż da znać, że widać i słychać. Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie komuś udostępnić tego live'a, żeby ktoś zobaczył mnie, potem sobie odsłuchał, to wpiszcie jego imię i nazwisko. Dzisiaj będziemy mówić o bardzo takiej kontrowersyjnej sprawie, o wywieraniu wpływu. Zahaczymy o manipulację, także myślę, że ciekawy, ciekawy temat. Widzę, że wszystkie osoby, że, część, że już część osób dołącza. Klaudia, dziękuję, widać, słychać. Serduszko od Bożeny, również przesyłam serduszka, Instagramowi również. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj taki temat sobie wybrałam kontrowersyjny, bo ostatnio jedna z moich klientek powiedziała do mnie takie słowa: weź mnie naucz tak mówić, żebym, żeby on robił to, co ja chcę. Może nie dokładnie tak brzmiało, ale taka była intencja i tak się zatrzymałam nad tym, jak często my mamy taką intencję, żeby się dobrze nauczyć z ludźmi komunikować i porozumiewać, żeby oni robili to, to co my chcemy, żebyśmy my, my dostali to, na czym nam zależy. Bardzo to było częste, kiedy pracowałam z rodzicami. Oni też przychodzili z taką intencją, że ja im dam narzędzia i jak oni będą już się tak super komunikować, to te dzieci będą robić dokładnie tak, jak chcą ich rodzice i dopiero potem musiałam to odkręcać, że tak naprawdę to nie o to chodzi w komunikacji. A zatem chcę powiedzieć Wam, wszystkim moim słuchaczom i oglądaczom, że w moim świecie komunikacja nie służy do wywierania wpływu. Okay? W świecie zewnętrznym oczywiście usłyszycie, że i owszem. Natomiast w moim świecie nie po to jest komunikacja. Dam Wam przykład. Kiedy przychodzimy na świat i dostajemy narzędzia komunikacyjne w postaci krzyku, płaczu, to czy, to czy dostajemy te narzędzia po to, żeby wywrzeć wpływ na innych ludzi?
Ktoś może pomyśleć, no tak, ale ja to widzę inaczej. My dostajemy narzędzia komunikacyjne, żeby pokazać, mamo, tato, jest mi źle, jestem głodny, jest mi zimno, czuję się samotny. Ok? Mm. I tak naprawdę, słuchajcie, my nie mamy wpływu, czy ludzie zrobią coś dla nas, że nam będzie ciepło, sucho i będziemy najedzeni. To tak naprawdę zależy od tej drugiej strony. Więc w tym sensie komunikacja u swojego źródła nie służy temu, żeby wywierać na kogoś wpływ, tylko służy do zakomunikowania siebie w świecie. Ok? Dajcie znać, czy powoli nadążacie za moim tokiem myślenia, rozumowania i za moim czuciem. Pamiętajcie, macie, macie się pełne prawo nie zgadzać. Ok? Pokazuję Wam mój świat i to, co mnie wspiera. Dalej, czy naprawdę, czy naprawdę z ręką na sercu jesteś w stanie swoją komunikacją na kogoś wpłynąć? Przez chwilę na pewno tak. Pod warunkiem, że nim zmanipulujesz. Dlaczego? E, czy miałaś, miałaś okazję coś kupić na jakimś pokazie, albo pod wpływem e, reklamy, albo pod wpływem czyichś słów i potem, jak już to kupiłeś, kupiłaś, to siadłaś, wiesz, z tymi garami za dziesięć tysięcy i myślisz sobie, oh my god, co ja zrobiłam? Przecież ja tego w ogóle nie potrzebuję. Oto jak komunikacja wywiera wpływ, tak? I według mnie nie po to ona jest. I nie o taki wpływ nam chodzi. I w ogóle nie chodzi nam o żaden wpływ. Popatrz, jeżeli y, ktoś na ciebie wpłynął swoimi słowami i kupiłaś te gary za dziesięć tysięcy, to co się potem dzieje? To A, czujesz niesmak, B, myślisz, jak się z tego wycofać? Pytanie, czy masz odwagę, wiesz, czy potrafisz powiedzieć nie i tak dalej. Ale mm, tak naprawdę, jeśli ktoś na ciebie wpłynął i ty nie podjęłaś swojej własnej decyzji, to masz taką myśl, żeby się z tego wycofać, nie? Żeby sobie pójść z tego <laughs> miejsca, żeby zmienić zdanie, bo to nie była twoja decyzja. Tylko w jakiś sposób ktoś na ciebie wpłynął swoimi słowami, a nie o to chodzi w komunikacji. I zaraz wam pokażę, o co chodzi, ok? Ja nie chcę tak stosować komunikacji. To nie jest mój świat, to nie jest mój przekaz, ok?
Ym, na przykład przypomnij sobie sytuację, kiedy ktoś wpłynął na ciebie swoimi słowami, ty poczułaś a, jakąś winę. Czy to jest wspierające? Czy to buduje relacje? Jasne, że ja mogę wykorzystać te narzędzia i tak ci dopieprzyć, że ci pójdzie w pięty. Tak? I będziesz się czuła paskudnie, będziesz się czuł paskudnie, ale czy o to chodzi? Czy naprawdę uważasz, że do tego służy komunikacja? Ja tak nie uważam. Okay? Więc ja lubię zdanie, że komunikacja nie służy do wywierania wpływu na innych. Komunikacja służy do pokazania siebie drugiej stronie, do zakomunikowania czegoś o sobie. Okay? I teraz popatrzcie, jak mamy te gary za dziesięć tysięcy, czy ten pościel z wielbłąda za siedem, ok? Cokolwiek to jest. Albo czy moje kursy, tak? To teraz zobacz, to ja ci to mogę tak zakomunikować, że ty to rozumiesz, kurde, łykniesz jak najlepszy syropek. Ale, ale nie o to chodzi, bo za chwilę będziesz niezadowolona, bo za chwilę się wycofasz, tak? Bo zostałaś zmanipulowana, bo moja komunikacja wywarła na ciebie wpływ. Nie o to chodzi. Komunikacja garów za dziesięć tysięcy ma polegać na tym, że, że ja pokazuję ci zaproszenie, pewną szansę, mm, pewną okazję, ok? Czyli ja ci komunikuję, co ja mam, tak? Jak ja się z tym mam, co ja z tego mam, co ja ci mogę zaproponować, co te gary mogą ci dać, tak? Ale ja ci pokazuję siebie, tak? A nie wpływam na ciebie. Dajcie znać, czy nadążacie. To jest mega istotne, żeby sobie przekręcić, wiecie, tutaj taką śrubkę w głowie, tak? Do czego jest komunikacja? I, i, i zaraz na końcu wam powiem, do czego ja to wszystko, do, do czego to wszystko mm, zmierza. Hmm. Uwaga, hasło jest takie. To jest kwestia intencji. Twojej intencji ustawionej od samego początku, jak otworzysz paszczu. Ok? Czy ty chcesz tym słowem zmienić drugiego człowieka? Czy ty chcesz tym słowem, tym przekazem, tym właśnie komunikatem pokazać siebie? To jest kwestia intencji. Ok? To jest kwestia Czy albo idziemy z żądaniem, albo z prośbą. I to jest, o, i to jest, i to jest jakby kluczowe rozróżnienie, tak? Albo idę i żądam od ciebie czegoś, wpływam na ciebie, manipuluję tobą, tak? Kręcę tobą jak bączkiem. Czy idę z prośby, wyrażam moją prośbę, pokazuję siebie i uwaga, puszczam. Cokolwiek z tym zrobisz, z tym, co ja powiedziałam, z tym, o co cię proszę, to ja jestem na to otwarta. Ok? Czyli to jest intencja, to jest otwartość, to jest zaufanie. Z jakiego powodu, z jakiej przyczyny ludzie manipulują innymi? Tak? Ja pomijam tutaj kwestię, że tak są nauczeni, mają taki nawyk i nimi manipulowano, ale u swojego źródła ci ludzie nie mają zaufania, że jak coś powiedzą, jak siebie pokażą, to ta druga strona z własnej woli im to da, z własnej nieprzymuszonej woli, z chęcią i radością da im to, o co proszą. A ponieważ oni się strasznie tego boją, nie mają zaufania, no to chwytają się manipulacji i mówią, że ja to muszę tak zakomunikować, żeby ciebie, rozumiesz, tam przekręcić na swoją stronę. I to nie służy relacji i, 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 i my to wszyscy wiemy. Okay? Czyli nasze żądania pojawiają się wtedy, kiedy czujemy bezradność, kiedy nie mamy narzędzi, ale kiedy nie mamy na samym początku tego zaufania, że my się dogadamy, że ty mnie zobaczysz, że ja będę w pełni przyjęta, że my, że my o tym porozmawiamy. Okay? Mm. Natomiast jeżeli idziemy do kogoś, mówimy mu, słuchaj, to jestem ja, czyli ja tak czuję, to mi przeszkadza, tego nie chcę, to chciałabym zmienić. I my to puszczamy i jesteśmy otwarci, co przyjdzie z tej drugiej strony. Kiedy my się nie boimy tej odpowiedzi drugiej strony, to bardzo często dostajemy to, na czym nam zależy. Bo człowiek nie czuje się taki duszony, rany boskie, muszę zrobić to, to co ona chce, tak? Zrobić to, co on, ona chce, być taki, jak ona chce, on chce, kupić to, co ona mówi, bo po prostu jestem zmanipulowany tym, co mi się stanie, jak tego nie kupię. Ok? To jest to. Czyli yy, Komunikacja służy do pokazania siebie, a naszą intencją jest: oto ja, takie mam potrzeby, tego chcę, jak ty się z tym masz, jak to jest dla ciebie, jak możesz mi na to odpowiedzieć, co możesz mi na to odpowiedzieć, tak? Jestem otwarta na cokolwiek przypłynie z twojej strony. Um, czyli zakładamy, że, że ktoś powie tak lub nie. Spodziewamy się najlepszego, tak? Ale zakładamy gdzieś tam, że może być nie. Ale to niczego nie znaczy. To, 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 nie, to nie oznacza, że jesteśmy zamknięci, okay? I że jest już po rozmowie. To ponegocjujmy, tak? Komunikacja to jest zaproszenie do mojego świata, okay? Komunikacja to jest pokazanie siebie, poznaj mnie. Komunikacja to jest zaproszenie do zbudowania wspólnego świata, okay? I zawsze daję ten przykład, że macie Kargula i Pawlaka no, i oni mieszkają naprzeciwko siebie, a po środku jest płot. I nie chodzi o to, żeby tak jak oni po prostu łamać ten płot, wdzierać się na czyjeś po prostu pole i mówić mi, masz zrobić porządek, bo ja u siebie zrobiłam porządek i masz tak samo zrobić porządek. Bo nie masz wpływu na innych ludzi. Jeśli masz, to masz chwilowy. Oni to za chwilę wyczują, tak? Nie możesz zmusić kogoś, żeby zrobił coś, co ty chcesz. Był taki, jak ty chcesz. Nie ma takiej opcji. Wstajesz z krzesła, idziesz na środek, stajesz przy tym płocie i mówisz, hej, podejdź, hono tu, tak? Podejdź no do płota. I ty mu tam nie mówisz, co on ma zrobić, tylko ty mu pokazujesz, stary, słuchaj, ja widzę, że na środku twojego, twojego podwórka jest kupa i ta kupa śmierdzi, rozumiesz? I też śmierdzi u mnie. I ja się z tym źle czuję. I czekasz. Tak? I jasne, że odpowiedź może być różna. Oczywiście, że tak. Ale popatrz, ale ja zakomunikowałam, tak? Mój świat. Jeżeli mamy relację, jeżeli mamy kontakt, to możemy o tym porozmawiać i mogę się dowiedzieć, że ja nie wiem, jak mam sprzątnąć tą kupę. Mnie się podoba, jak ona tak pachnie dziwnie. Zostałem hodowcą much i właśnie hoduję muchy, ale możemy się spotkać, możemy być w kontakcie. Rozumiecie?
Dajcie znać, jak to Wam brzmi, bo nie chcę zrobić tego live'a o kupie, ale <laughs> to jest naprawdę fajny przykład, tak? Jeżeli macie relację, to Twoje zdanie będzie wzięte pod uwagę, tak? I coś możecie z tym zrobić. A jeżeli nie macie relacji, jeżeli nie macie relacji, bo coś się popsuło w relacji, no to, to czasami trzeba opuścić relację. Czyli no jak sobie wyobrażasz wedrzeć się na czyjeś podwórko i sprzątnąć kupę, która służy do hodowli much, bo tobie się nie, nie podoba, a sąsiad ma taki pomysł, nie? To jest już kompletna porażka, to już jest po relacji, bo się wdarłeś do kogoś, bo mu ustawiasz świat, to jest przekroczenie granic, okej? No po prostu czasem tak jest, że czyjeś potrzeby są w tym momencie dla niego ważniejsze niż twoje. I nie ma, my, i nie ma przestrzeni, nie ma możliwości i nie ma ochoty wziąć siebie pod uwagę, bo wybrał siebie. Ja wiem, że to jest trudne emocjonalnie, tak? No ale tak jest, ok? Popatrzcie na to w ten sposób. Do czego tobie służy komunikacja? <clears throat> Na ile ty <clears throat> puszczasz oczekiwanie, że druga strona zachowa się jakoś. Powtarzam to od lat. Ludzie współpracują z ludźmi, a nie z zasadami, albo inaczej, współpracują z zasadami, bo, bo, <clears throat> bo tak są wytrenowani, ale gorzej współpracują z zasadami, gorzej współpracują z nakazami, gorzej współpracują, kiedy są manipulowani. Ludzie robią dla ludzi, kiedy widzą ludzi po drugiej stronie. Ludzie chcą współpracować z ludźmi, więc komunikacja ma pokazać ciebie jako ludzia. Ok? Tego, że ty coś czujesz, że, że coś jest dla ciebie ważne, że masz jakieś potrzeby, że takie masz, a nie inne wartości, um, że na coś się nie zgadzasz, że tutaj są twoje granice i czujesz, że właśnie są naruszane. Ok? Po to jest komunikacja. Tu nie ma manipulacji. Tu jest prawda o tobie. Tak? Z puszczeniem oczekiwania, że coś będzie tak, jak ty chcesz, że się zadzieje. Ok?
I mam tutaj na myśli ludzi dorosłych. Okay? Mm, bo z dziećmi małymi jeszcze wchodzi kwestia odpowiedzialności za życie i zdrowie, jeżeli tam pojawia się jakaś kwestia, że zachowanie czyjeś, na przykład tego dziecka, zagraża życiu i zdrowiu, to w ogóle nie ma żadnych negocjacji, ty jako rodzic dorosły przejmujesz, tak, odpowiedzialność, zabraniasz, przerywasz, nakazujesz, rozkazujesz, że nie, tak, jakby tego pilnujesz. Ale, ale, ale to są dzieci, które jeszcze często nie zdają sobie sprawy z tego, z tego zagrożenia. Ale z ludźmi dorosłymi komunikacja służy do pokazania siebie, a nie do wywarcia wpływu na kogoś, żeby go zmienić. Okay? Dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, um, może macie jakieś pytania. Popatrzcie na intencje, popatrzcie na puszczenie oczekiwania, popatrzcie na otwarcie, czy mam otwartość na odpowiedź, która przyjdzie z drugiej strony. I wtedy się dowiecie, do czego Wam służy komunikacja. Okay? I czy dobrze ją wykorzystujecie. Hmm? Mm. Okej. Okay. Um, słuchajcie, um, a propos komunikacji, przychodzi do mnie od pewnego momentu, stuka do mnie temat komunikacji biznesowej. Dzisiaj miałam klientkę, która usiłuje, to bardzo dobre <laughs> słowo jest, usiłuje mm, zrobić biznes, swój biznes. I na pytanie, co ona komunikuje, wyszło, że ona komunikuje ten, że ona komunikuje ten biznes. I to nie działa. I ona komunikuje te produkty, a to nie działa. I mówię jej, że ona musi komunikować siebie, bo to działa. Bo ludzie kupią ją. Tak? Najpierw. I dlatego pomyślałam sobie, że pokażę Wam kilka rzeczy, poruszę kilka tematów z obszaru komunikacji biznesowej. To jest to, czego ja się nauczyłam, kiedy ja e, zaczynałam robić biznes, tak? I to jest dziesięć lat e, mojego prowadzenia biznesu, tak? To jest, to jest, to jest dla mnie bardzo cenne. Bardzo z tej wiedzy teraz korzystam. Więc mm, chciałabym od przyszłego tygodnia poruszyć kilka tematów z komunikacji biznesowej, czyli jak komunikować się się jako osobę, siebie, swoje potrzeby, swoje wartości w biznesie. Wierzę, że to będzie dla kogoś wspierające. Jeśli są tutaj jakieś kobiety przedsiębiorcze, jeżeli są kobiety, które myślą o swoim biznesie, to zapraszam serdecznie od, od przyszłego tygodnia. Pokażę Wam kilka rzeczy, które bardzo zmieniają perspektywę. Tematów jest dużo, jak się będą pojawiać, to będę kontynuować. No, także taki mam, taki mam pomysł, ponieważ temat przychodzi do mnie, więc ja podejmuję go, to już jest któryś raz, więc, więc dlaczego nie? Sprawdźmy, jak to, jak to Wam podejdzie. Dobrze, słuchajcie, jeśli są pytania, śmiało piszcie, jeżeli skomentujcie, udostępnijcie, poślijcie to w świat. Zakomunikujcie o sobie, co Wy sądzicie na ten temat. Jak to dla Was jest przestać wpływać na ludzi komunikacją swoją, a komunikować siebie? Może macie jakieś doświadczenia? Śmiało napiszcie w komentarzu. Um, Jestem po prostu ciekawa, a dla innych to może być cenne. Dobrze, kochani, kochane, nie przedłużając, dzisiaj nieco krócej, ale niech będzie i, i, i tak. Mm. Dziękuję za dzisiaj, ściskam, pozdrawiam, miejcie dobry dzień i do zobaczenia w przyszłym tygodniu w tematach, w temacie biznesowym.